Cześć, witajcie drodzy widzowie R S M P T V. Z tej strony Aga Załęcka. Tym razem wyjątkowo poprowadzę dla Was ten odcinek rajdowego tygodnia, zastępując Kamila, który wybrał się na rajd Chorwacji. Oczywiście bardzo mu tej wycieczki zazdroszczę. Ale jak już mowa o rajdzie Chorwacji, to warto tutaj wspomnieć o fantastycznym wyniku polskiej załogi w składzie Kajetan Kajetanowicz i Maciej Szczepaniak. Załoga ta już drugiego dnia przejęła prowadzenie i utrzymała je do końca, tym samym zwyciężając w klasyfikacji W R C trzy. Oczywiście gratulujemy i trzymamy kciuki za resztę sezonu. A wracając już na nasze polskie podwórko, w ten weekend powinniśmy cieszyć się rajdem świdnickim. Jednak jak wiemy, rajd został przełożony na październik. Ale na trasach Dolnego Śląska w tym tygodniu spotkać można było bardzo wiele załóg testujących swoje auta. O S Team zorganizował dla zawodników dwa odcinki. Pierwszy w środę to Międzylesie, a drugi i najbardziej oblegany czwartkowy odcinek, znany między innymi z takich zawodów jak Tarmac Masters, to był odcinek Kosmos. Na tej trasie mogliśmy podziwiać między innymi Macieja Lubiaka wraz ze swoim pilotem Grzegorzem Dachowskim, którzy testowali znanego już im Hyundai'a R pięć. Ale to nie było jedyne auto, którym poruszała się ta załoga. Mieli do dyspozycji również Skodę Fabię Rally dwa. Jestem ciekawa, jak te porównanie wypadło. Ta sama trasa, te same warunki i ten sam kierowca. Jeśli macie jakieś swoje przemyślenia, to oczywiście zachęcam Was do zamieszczania ich w komentarzach pod tym filmem. Skodę Fabię w specyfikacji R pięć testował Sławomir Sawicki. Sławek powraca do rywalizacji po dziesięciu latach przerwy. Poprzednio startował Citroenem C dwa R dwa Max, a także Renault Clio. Jego głównym pilotem był Robert Hundla, który również w tym sezonie zasiądzie na jego prawym fotelu. Jeśli jesteście ciekawi zmagań tych załogi, to będziecie mogli już ich zobaczyć podczas rajdu Ziemi Głubczyckiej dziewiątego maja. Załoga ta wy-, zamierza wystartować w tym rajdzie testowo. Podsumowując czwartkowe testy, brało w nich udział aż dziewięć załóg, co oczywiście świadczy o tym, jak bardzo zawodnicy spragnieni są rywalizacji i jazdy po odcinkach. Niestety mamy też złe informacje. dziewiętnastego kwietnia na stronie rajdu nadwiślańskiego zostały opublikowane dokumenty i również trasy rajdu. Jednak już po kilku dniach dowiedzieliśmy się, że rajd w planowanym, e, terminie, czyli czternastego piętnastego maja, niestety nie odbędzie się z powodu negatywnej opinii Komendy Wojewódzkiej Policji, która nie wydała zezwolenia na organizację tej imprezy podczas właśnie tej panującej sytuacji epidemiologicznej.
Organizator jednak zapewnia nas, że dokłada wszelkich starań, żeby znaleźć rozwiązanie i planuje zmienić termin. Prawdopodobnie rajd odbędzie się w lipcu, ale jeszcze konkretnych informacji nie mamy. Profi Auto rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski, tak więc prawdopodobnie ruszą od rajdu szutrowego, który odbędzie się na Litwie. Organizatorzy rajdu Żemajtija przekazali informację, iż trzeciego maja na stronie pojawią się dokumenty, regulaminy i również wtedy ruszy lista zgłoszeń. Jednak nie wszystkie polskie załogi zamierzają wystartować w rajdzie zagranicznym. O tym, kto finalnie pojawi się na litewskich odcinkach, mam nadzieję przekonamy się już wkrótce. To wszystko w tym odcinku rajdowego tygodnia. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i pamiętajcie, koniecznie subskrybujcie kanał R S M P T V. Cześć i do zobaczenia!